Witam serdecznie na kanale Dart Almost Lord. Dzisiaj króciutko chciałbym Wam opowiedzieć o jednej z figurek z tego oto zestawu siedemdziesiąt pięć trzysta sześćdziesiąt jeden, o figurce Bo-Katan. Dlaczego akurat ona? Dojdziemy do tego. Zobaczcie. Ta figurka jest tutaj w rogu pokazana w zbroi z Beskaru, w, we włosach charakterystycznych dla niej. Tutaj z boku też mamy dokładnie ten sam jej wizerunek. Natomiast zobaczcie, tutaj na froncie tego pudełka, na tej ilustracji, jest w hełmie. O co kaman? Mamy w jednym miejscu Bo-Katan we włosach, w drugim Bo-Katan w hełmie. Otwórzmy opakowanie, zobaczmy, co znajdziemy w środku. Elementy do Bo-Katan widzę tutaj w woreczku numer cztery. Z tego co widzę, właśnie są. Dobra. Co my tu mamy? Są nóżki. Mamy torsik. Tutaj widzę główkę i główkę i włosy. Mamy charakterystyczne włosy i główkę. Po jednej stronie uśmiechnięta, po drugiej zła. Zobaczmy, spróbujmy to poskładać. Nie wiem, zrobimy ją uśmiechniętą. Ok. I takie coś, takie coś dostajemy. I to jest ta wersja, która była tutaj na rogu pudełka. Natomiast, słuchajcie, jeszcze można chwilę tutaj, yy, jak pogrzebiemy w tym czwartym woreczku, jest kask do tego Bo-Katan i on jest troszeczkę inny niż na przykład była ta Bo-Katan z wersji saszetkowej. Inny odcień, tam jest niebieski, tu jest taki azurowy. Czyli teoretycznie zdejmując włosy, zakładając kask, dostajemy Bo-Katan w kasku. I teraz tak.
Jeżeli yy, kupicie zestaw, to ten kask będziecie mieli w zestawie. Natomiast jeżeli tą figurkę kupicie na Bricklinku, czy gdzieś na Allegro, czy na innych yy, aukcjach, to raczej dostaniecie figurkę bez kasku. Yy, to, co yy, bym Wam radził, to jeżeli macie tą figurkę Bo-Katan bez kasku, to poszukajcie sobie jak najszybciej tego kasku i go dokupcie. Może być taka sama sytuacja, jak była e, kilka lat temu. W dwa tysiące piętnastym wyszedł taki e, zestaw z tą figurką. Figurka Sabine. E, tam też był zestaw dosyć duży, gdzie na Bricklinku i wszędzie ta figurka była dostępna z włosami, a dodatkowo, dodatkowo jeszcze w tym zestawie był ten, ten kask. On teraz kosztuje miliony monet, więcej za niego trzeba zapłacić niż wtedy za cały, za cały zestaw. Obstawiam, że z tym kaskiem do Bo-Katan będzie podobna sytuacja. Może się powtórzyć sytuacja z kaskiem do Sabine. Druga sprawa. Zobaczcie, ja ten kask tutaj Sabine mam tak dosyć fajnie pokazany, on tak ona, ona go trzyma. Jak coś takiego zmajstrować? Ja do tego celu używam takich przezroczystych tulejek. One kosztują kilka groszy, można to nawet na wagę gdzieś dostać po bardzo cienkich pieniądzach. Tą tulejkę możemy nałożyć jej na rękę. Z drugiej strony na tą tulejkę pasuje kask. I mamy gotowe dwie panie z kaskami. A tak obie panie prezentują się u mnie w gablotce. Tutaj macie dwie, dwie wersje Sabine z tym pioruńsko drogim kaskiem ciemnoczerwonym, a kawałek dalej stoi Bo-Katan w tych dwóch wersjach. Po lewo z ciemniejszym kaskiem, takim typowym odcieniem niebieskiego dla Lego, wersja saszetkowa z gazetki, a po prawo jaśniejszy kask, taki bardziej błękitny i błękitne zdobienia we włosach, Bo-Katan z tego spiderka, którego sobie przed chwilą otworzyłem. Do, moja rada, jeżeli ktoś nie ma tego kasku, warto w niego zainwestować już teraz, bo obstawiam, że może z nim się zadziać dokładnie to samo, co zadziało się z kaskiem do Sabine, czyli kask będzie kosztował drożej niż cena katalogowa była zestawu, w którym był w dwa tysiące piętnastym roku. Dokładne zdjęcia jeszcze wrzucę na mojego Instagrama. Zachęcam do subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków. W każdym jakaś ciekawostka z Lego Star Wars.